Ile kosztuje aplikacja folii P P F? W branży przyjęło się wycenianie na podstawie kosztów materiału. Koszt materiału razy dwa, trzy lub trzy i pół w zależności od stopnia trudności oklejania. Więc ile kosztuje folia do oklejania samochodu? Wydaje się przecież to tylko folia, że położyć to jedno, ale kiedyś trzeba też będzie ją ściągnąć. Dobra folia, taka, która nie zejdzie po trzech latach z lakierem, zaczyna się od trzystu pięćdziesięciu złotych netto za metr bieżący, czyli czterysta trzydzieści złotych brutto. Na oklejenie całego samochodu w zależności od gabarytu potrzebujemy od trzynastu do nawet dwudziestu pięciu metrów bieżących. Więc biorąc pod uwagę średnie samochody, czyli około piętnaście metrów bieżących, za materiał trzeba zapłacić około sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. Krew, pot i łzy aplikatora to już inna kwestia. Każdy błąd kosztuje Ci setki złotych, a przy tym wszystkim kręgosłupa nie kupisz za żadne pieniądze. Resztę rozpisałem w opisie tego filmu. Ale proszę Cię pamiętaj, jak oklejasz samochód i będzie to świetna oferta, sprawdź, ile będzie Cię kosztowała naprawa.